Siemaneczko, ja jestem Janusik, a dzisiaj ogólnie będę robił sobie questika od Smoka. To będzie trzeci quest. Aktualnie zrobiłem małe przygotowanie. Tam turkusowe pióro orła, róże, ekideę i haber. I teraz lecimy do Ithan, do typka, który się nazywa jak? Starzec Nil. Jest to chyba tam przy ratuszu, jeżeli się nie mylę. A mogę się mylić, bo to ja. Więc polecimy szybko do niego. Postaramy się zrobić tego questa w miarę szybko. Aktualnie pierwszy raz w sumie będę robił też questa bez dogrywanego głosu. Więc to jest wszystko na żywo, bez cięć. No chyba że będę ciął po prostu później. Tu mamy starca Nila, kordy 38 17. I chyba to. Tak. Powodzenia. I udajemy się do Mythar. Spróbujemy zdobyć informacje od tamtejszych mieszkańców. Więc tutaj możliwe, że będzie małe cięcie. Ja lecę szybko do Mythar. No i ogólnie wróciliśmy po krótkim cięciu. Ja sobie przygotowałem już, ale w sumie mało mi to daje. 73,13 i potrzebujemy dojść, 73,12. Potrzebujemy dojść do kogo? Do tego pana. Więc poszedłem trochę za daleko, aczkolwiek szybko to naprawimy i pójdziemy do niego z powrotem. Będziemy musieli od niego ogarnąć jakiegoś gołębia, albo pójść po gołębia. To tak, tutaj sobie poklikamy to, bo to zawsze tak. Znajdź gołębia, który doręczy list do Lemkosa. I teraz szukamy gołębia. Według moich informacji gołąb będzie Mythar 8045. Czyli 8045. I tutaj sobie idziemy. I co to jest? Gołąb pocztowy akurat. No to ładnie. Weźmiemy sobie tego gołębia pocztowego, wracamy do Limerusa po list. I tutaj będzie trzeba chyba tego... Kurwa, jak ja mam go złapać tu? Usiłuję go złapać. Najwidoczniej bardzo sobie... I co mam teraz zrobić? Łapać go do skutku? Nie no, chyba muszę go złapać. Co mam tu zrobić?
Dobra. Chyba chodziło po prostu o to, żeby go znaleźć. Więc teraz idziemy do tego Limerusa z powrotem. Po co? Po list. Po to chyba było nam potrzebne pióro, które ogarnąłem przed odcinkiem. Szukanie tego pióra nie zajęło mi jakoś sporo, najwięcej czasu zajęło mi wbijanie <laughs> tego levelu przede wszystkim. Słyszałem, co kliknąć. Zaraz, co? A, zastanawiam się nad treścią listu. I mamy właśnie pióro. Zdobądź turkusowe pióro. No zdobyłem, teraz tylko mam pytanie w związku z przedmiotami, które... A, jeszcze jakieś rzeczy. Na razie tylko zdobyłem ten. Czyli zaraz zrobię szybkie, krótkie cięcie. Widzimy się w Karkahan. I wróciliśmy. Teraz udajemy się gdzie dokładnie? A, do Karkahan mieliśmy iść. <laughs> Nie, żeby co, nie szedłem tu na piechotę. Teleportowałem się do kwiecistego przejścia, żeby po prostu szybciej dojść do teleportu jakiegokolwiek. Moje są na wyczerpaniu i nie mogę ich użyć. Dlatego przeszedłem tutaj do Tuchoza, właśnie żeby się teleportować do Karkahan. I do Karkahan, i z Karkahan idziemy na 80-30. Czyli idziemy w sumie gdzieś tutaj. No tak w sumie mianowicie miałoby wyglądać tutaj. Nie, gdzie? Ech. Tylko że tu nic nie ma. Zrobię krótkie cięcie z tego, bo to widzę, że będzie ciężko. No i znalazłem. <laughs> Znaczy znalazłem, szukałem. Pisałem sobie po prostu, gdzie ma być dokładnie. Chciałem kupić od ciebie to. Dobra, już mamy. Właśnie po to były te przygotowania. Mam wszystkie rośliny, dzięki. Czyli teraz idziemy do... Czekaj, nie odebrałem.
Teraz idziemy do Nithal, bez cięcia, bo to w sumie krótka kawałek drogi będzie. Lecimy do Nithal, ratusz Nithal i tam do sekretarza po kartkę papieru. Więc tak szybko poskoczymy. Chciałem się teleportować, Nithal, ratusz i później szybko do Mythar, czyli będzie lekkie cięcie dopiero w Werbin, albo w sumie po tym, jak odbiorę sobie od sekretarza to gówno. Tylko gdzie on stoi? Tu. I właśnie mam tutaj papier wysokiej jakości. Dobra, to złoto 450 to nie tak dużo w sumie jak na wysokiej jakości. Dobra, krótkie cięcie, wracamy do Limerusa. No i dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, przerywniku, chuj wie czym. <laughs> I jestem już w sumie u Limerusa też, więc damy mu ten kurwa papierek, żeby mi ten kurwa list napisał. Dobra, masz. I czekamy 5 minut podobno, więc kolejne krótkie cięcie i tak to właśnie wygląda. A później ja muszę się <laughs> ja się męczę, później wycinam, więc za chwilę się widzimy. Więc tak, myślę, że już się chyba naczekałem. Właśnie się przelogowuję i idziemy zobaczyć, czy już napisał mi Limerus list. Czy przygotowałeś? Tak, dzięki. Teraz idziemy do gołębia, przemocować mu liścik. A co dalej? Nie wiem, bo jeszcze nie przeczytałem. Czekamy na gołębia około 20 minut. Kolejne. Więc no, kolejne cięcie, trochę dłuższe tym razem, ale... Co kurwa, już? Zaraz. <laughs> Czekamy na gołębia, aż aby odebrać odpowiedź na nasz list. Już odpowiedzie. Wow, wow. No to ten, no. Szybki teleport. I lecimy do tego. I lecimy do Tchórza, ale się teleportować do Nithal. Tutaj. <laughs> Nie to. Tu.
Tak, trzeba czekać chwilkę, więc widzimy się po krótkim cięciu. O, no, krótka przerwa była. <laughs> Tutaj już nam profesor Gracjusz przetłumaczył nasz list. Przetłumaczył, teraz mamy się udać gdzie? Do głuchego lasu. Gdzie jest głuchy las? Nie wiem. Dlatego sprawdzimy w ten sposób. Głuchy. Głuchy las znajduje się pod kwiecistym przejściem, więc się tepnę po prostu. Będzie szybciej niż chodzenie. Do głuchego lasu idziemy, a w głuchym lesie będzie na nas czekał Haramida Elisz Ewa. Znaczy... <laughs> Yeah, tutaj stoi. Znaczy kordy chyba miałem podane, tylko po prostu nie obczaiłem. Tak, 55,9. Kordy to 55,9. Rozmawiamy z inną jeszcze Harimedą, z tego co widzę. To tak, to... Dobra. Raczej trzecia opcja. Odszukaj zamaskowaną Hariedę, czyli... Oj, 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 jej nie widzę na mapie nawet. A widzicie. Ja nie widzę jej przynajmniej na mapce, więc chwilę mi to zajmie odnalezienie czegoś, czego nie widzę. 58,11 to po błędnym szlaku przede wszystkim, więc bym się naszukał tylko, a bym nie znalazł. A błędny szlak jest oczywiście... No, błędny. Błędny. Sam jest. Jaki szlak? Błędny. A, bo nie napisałem E. Jest przy... <laughs> Krótkie cięcie. Zobaczymy się w błędnym szlaku. Po rozmowie z niej wracamy do Introprodara, czyli naszego smoczka. Odpowiadamy mu, czego się dowiedzieliśmy i to w sumie tyle z questa, więc w sumie szybki quest. Znaczy nie taki szybki, ale dosyć prosty. Nie wiem, może bez cięcia, z cięciem, bez, nie wiem. W każdym razie, jeżeli będzie potrzebne cięcie, to to wytnę. A raczej będzie potrzebne, w sumie nie mam co gadać. Aczkolwiek pokażę, jak się dochodzi, jak się idzie do tego miejsca, bo ja miałem lekki problem, w sensie nie wiedziałem, jak gdzie iść. O, to jest salamandry bijem. I tak było. Zero, co kto to jest?
No i lekki burdel tu narobiliśmy, dobra. Dobra, jestem już na miejscu praktycznie, już jestem, już idę. Intro prodarze, nie denerwuj się. Już jestem, już jestem. Patrząc na to, ile mam expa aktualnie do zdobycia, czyli 4 miliony, to 1,5 miliona nie daje mi za wiele expa. Dostałem dawno, tak, tak, no i myk. To w sumie tyle. Krótko. Tupierek dostaliśmy, ale jakiś dosyć słaby. W sumie co ja mogę mówić, mając jeszcze sygnet z Huzal. Tak. <clears throat> Mam do zdobycia jeszcze 2,7 miliona. Następny quest u Smoka jest od poziomu, zaraz wam powiem dokładnie. Strona główna, quest tu. Następny quest u Smoka to jest kurwa 104 poziom, więc mam dwa poziomy prawie do wbicia. No i tak dzisiaj. Dziękuję dzisiaj za to, że oglądaliście ten odcinek. Zostawcie jakąś pozytywną ocenkę, komentarz, nie wiem, cokolwiek. <laughs> Jeżeli możecie, jeżeli wam się chce. I to byłoby wszystko. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, na razie.